Hejka, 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 z tej strony Torni i dzisiaj robimy wielki test słodyczy. Ostatnio robiliśmy test słodyczy z TK Maxa. Half Price to jest moim zdaniem taki konkurencyjny sklep, także zobaczymy, co oni mają nam do zaoferowania. Wiadomo, nie wziąłem wszystkiego, ale jeśli chcielibyście więcej takich testów, zostawcie łapkę w górę i napiszcie to koniecznie w komentarzu, no to postaram się zrobić ich więcej. Dzisiaj mamy trochę słodyczy. Zacznijmy sobie od niesłodyczy, czyli lejsów. Z tego, co wyczytałem, są to o smaku warzywnych pancake'ów. <laughs> Okej? Z tego, co widzę, są to japońskie albo chińskie lejsy. Mamy ich paczkę 90 gram za 14,99, także let's test it. To są lejsy takie, okej? Boże, ale mi się przerwało. One są w takiej tubce jak chipsleteny, patrzcie na to. Chipsleteny są takie. Okej, pachną jak rosół. Ej, dosłownie pachną jak rosół. Chips wygląda tak o, ma jakąś czarną przyprawę. Jeden chips pachnie równie intensywnie, co cała ta tacka, także naprawdę są one bardzo ciekawe i nie mają takiej zwykłej masy ziemniaczanej, w sensie nie mają takiego zwykłej masy ziemniaczanej, tylko jest bardziej biały, biało-żółty. Po prostu spróbujmy sobie. To nie jest zwykła masa ziemniaczana. Jedliście kiedyś rosół? Jadłem rosół w wersji płynnej. To smakuje jak rosół w chipsach. To nie jest zwykła masa ziemniaczana, ona jest bardziej krucha, taka bardziej właśnie podobna do konsystencji lejsów, ale jednak jest to masa ziemniaczana, a nie ziemniak. To jest dziwne i strasznie mój mózg ma z tym problemy, żeby to przetworzyć. Są dobre. Czy wziąłbym je drugi raz na przykład do filmu? Chyba nie. Chyba wolałbym zwykłe oven bake'i, paprykowe czy coś takiego. Także są one dobre, nie są czymś, co wziąłbym po prostu sam dla siebie, ale do spróbowania serio polecam. Ode mnie leci 4 na 5. Okej, mamy kolejną rzecz, która nie jest do końca słodyczem, bo jest to popcorn o smaku, z tego co wyczytałem, truflowym. Za 85 gramów tego musimy zapłacić 20 zł. Jest to popcorn Netflixowy? Jakby ma po prostu brand Netflixa. Nigdy nie jadłem nic o smaku truflowego, przynajmniej tak mi się wydaje. Może jadłem coś nawet przypadkowo, także spróbujmy sobie tego popcornu. Kurde, jak to się... Jak to dziwnie pachnie.
Pachnie jak kostka rosołowa. Co oni mają z tym rosołem, widzowie? Jakbym chciał pójść zjeść rosół, to ja bym poszedł do babci. Okej, wysypałem trochę ich na talerz. Mają jakąś zieloną posypkę. Tak wygląda jeden popcornik. Popcorn, jeden popcorn. Jedno ziarenko kukurydzy wystrzelonej, zmienionej w formę popcornu. Spróbujmy sobie, jak to smakuje, bo szczerze, po zapachu nie jestem najbardziej pozytywnie nastawiony. Chyba nie jestem smakoszem trufli. Serio, chyba nie jestem fanem. Wciągające to jest. Kurde. To bardzo dziwne, bo jest to na początku słone bardzo jak kostka rosołowa dosłownie, ale później robi się to słodkie. I ma jeszcze taką chrupiącą, wiecie, konsystencję popcornu zwykłego. Jest to dobre, ale szczerze, porównywalne z tymi lejsami, ale jakbym już miał coś wybrać, to chyba wybrałbym ten popcorn, bo serio, jest to wciągające. Jest to porównywalne z tymi lejsami, więc leci ode mnie czwóreczka. Jeśli miałbym coś wybrać, no to tak jak mówię, wybrałbym już to. Nie jest najlepsze, nie jest najgorsze, przynajmniej dla mnie. Musiałbym spróbować trufli. W ogóle co to są trufle? Muszę się doedukować po odcinku. Lecimy z następnymi słodyczami. Skittlesy. Nie wiem do końca, co to dokładnie jest, bo mamy tutaj narysowaną truskawkę z mlekiem, cytrynkę i są to chyba żelki. W ogóle większość rzeczy z tego odcinka są japońskie, bo to też wydaje się albo japońskie, albo chińskie, nie mam pojęcia. Za 50 gram tego musimy zapłacić dokładnie 16,99. Spróbujmy sobie, jak to smakuje. W ogóle najpierw dowiedzmy się, co to dokładnie jest, bo nie mam pojęcia. O Boże, pachnie obłędnie, widzowie. To pachnie jak truskawki w śmietanie. Pysznie to pachnie. To a może to są truskawki w śmietanie? Może to nie jest mleko, tylko śmietana? Patrzcie, tutaj też jest śmietana. Może to są o smaku właśnie owoców połączonych z mlekiem, śmietanem. Takie, wiecie, mleczno-owocowe. W sumie kolor też jest podobny. Zaraz wam to pokażę na talerzu. Ok, wyłożyłem sobie ich troszkę na talerz. Każdy smak mam po 3 na spróbowanie. Let's go z takim pomarańczowym. W ogóle są piękne kształty i są super mięciutkie. Tutaj mamy pomarańczowy, ale to jest chyba smak cytryny. Może to jest faktycznie taki żółty, może jestem daltonistą. I mamy taką śliczną łapkę. Let's test it. Boże, jakie mięciutkie. Okej. A szczerze mówiąc, nie poczułem cytryny.
Zaraz jeszcze raz spróbuję, ale nie poczułem cytryny. Teraz mamy następny smak, czyli czerwonego kotka. No patrzcie na to. Po prostu, ale są turbo mięciutkie. One się po prostu rozpadają, serio. Dzisiaj jadłem takie żelki sushi, które były po prostu tak twarde. Zobaczycie to, albo już widzieliście nawet na odcinku. Także spróbujmy sobie teraz kotka. To była truskawka jak ciul, albo wiśnia. To mogła być też wiśnia, ale nie jestem do końca pewien, także mystery. Spróbujmy sobie teraz zielonego, którego mamy takiego skitelsika. Wydaje mi się, że jest to jabłko, ale nie jestem do końca pewien. Mają strasznie mało takiego smaku. Czuć, że jest to jakiś owoc, czuć, że jest to słodkie, ale mają turbo mało smaku. Po prostu są słodkie i kwaskowate leciutko. Są turbo mięciutkie, serio, są bardzo miękkie. Te Skittlesy oceniłbym na takie 3 na 5. Są pyszne, są mięciutkie, takie żelki jak kocham. Tylko że mają mało smaku. Serio, mają smak cukru i kwaskowatości, także 3 na 5 są przepyszne, warte spróbowania. Lecimy dalej. Okej, dorwałem taki mus, winogrono. Było też również mango do spróbowania w Half Price, lecz wybrałem smak winogrona. Ma 44 kalorie, chwalą się na całą saszetkę. No mało, myślę, że to jest coś tutaj z koniaku zrobione, coś takiego. Mąka konjac, miałem rację. Także mamy 44 kalorie za taką saszetkę 150 gram, musiałem zapłacić 11,99. Let's test it. Pachnie jak, Boże, zapomniałem nazwy. Taka lemoniadka z takim otworem, co trzeba taką kulkę wbić do środka i o smaku winogrona. Serio, ta japońska lemoniada jest przepyszna, kocham ją. Spróbujmy sobie, jak smakuje to. To jest strasznie płynne i ten płyn smakuje jak ocet. W sensie ocet z nutą winogrona, to tak smakuje. Ocet jabłkowy z nutą winogrona, a w środku są jeszcze jakieś żelki, tylko te żelki jakby nie są tak połączone jak mus z tym, nie wiem, sokiem czy czymś, tylko są bardziej oddzielnie i możecie zrobić tak, że wypijecie najpierw cały ten sok, później zostają wam żelki. Szczerze, nie jest to najlepsze, bo strasznie ten sok psuje, on smakuje jak ocet dosłownie. No, nie jest to najlepsze, widzowie. Szczerze mówiąc, zawiodłem się, bo miałem nadzieję, że będzie to przepyszne. Kocham japońskie takie rzeczy, takie żelki. No, nie było to najlepsze, także ode mnie leci takie 2 na 5, okej, ale czy warte do spróbowania? Moim zdaniem nie. A jak już mowa o japońskich żelkach, no to je również mam. Jestem totalnie zajarany, bo po prostu kocham te śliskie żelki, które na środku, Boże, z zewnątrz mają taką skorupkę, a w środku są turbo mięciutkie i aż sokowe. Są po prostu przepyszne. Za paczkę 40 gram musieliśmy zapłacić 13 zł. Spróbujmy sobie, czy było warto, czy skończy się jak z tamtym musem. Boże, w końcu ich zjem. Tak dawno ich nie jadłem, Boże, nawet nie otworzyłem opakowania, bo one są takie jakby w zalewie, a już pachną, one są przepyszne. Są w ogóle o smaku white peach, czyli białej brzoskwini, ale nie są ogólnie, to nie są takie mokre żelki, ok? Nie są to takie japońskie mokre żelki, ale właśnie są takie ze skorupką, a w środku one mają taki płyn aż. Spróbujmy sobie już, bo nie mogę się doczekać, serio, przepraszam was, muszę wam pokazać, ale nie mogę się doczekać. Po prostu w środku jest taka mięciutka galaretka. Są przepyszne. Jakby mi się udało pokazać środek, widzicie? To jest taka galaretka, która jest turbo miękka i chyba dzisiaj wieczorkiem wpadnie cała paczka. No, co mam powiedzieć? Kocham je. 5 na 5, smak turbo trafiony, bo jest przepyszny. Faktycznie smakuje jak ta brzoskwinia. Także serio, polecam. 5 na 5, lecimy dalej. I już ostatni słodycz na dziś, czyli Yopoki Snack. Także zobaczymy, jak one będą smakować. Ogólnie, no, churrosy to nie są tylko Yopoki Snack, no ale no, powiedzcie, czy wam to nie przypomina churrosów? Myślałem ogólnie, że są to takie płatki do zalania mlekiem. W Ameryce takie mają, bo jest to ogólnie produkt amerykański, można to poznać po tabeli wartości odżywczych. Za 50 gram produktu musimy zapłacić 10 zł. No i myślałem, że są właśnie to takie płatki, ale jest to snack i strasznie dają serem. Patrzcie na to, są straszliwie nasycone kolorem, patrzcie. Czerwioniutkie, jak takisy normalnie. No i właśnie mają taką rurkę cheddarową. Myślałem, że są to płatki, no ale płatki serowe, no nie. Let's test, jak to w ogóle smakuje.
A, okej. Faktycznie daje serem mocno. Początek jest mocno serowy, ale później jest to pikantne, w sensie nie jest to bardzo ostre. Ja mam niski próg ostrości i jest to dla mnie pikantne. Faktycznie tutaj jest papryczka chili, ale nie ma to smaku ogółem chili. To ma smak sera i po prostu pikantności. Myślałem, że będzie to troszkę twardsze. Jest to takie mięciutkie, idealnie taki kubeczek do pochrupania na wieczór. Serio, fajna rzecz. 10 zł, no troszkę dużo, no ale wiadomo, produkt z Ameryki. Także nie do końca wiem, jak to ocenić, bo nie mam się do czego przyczepić. Jest to super, kupiłbym drugi raz. Tylko że 10 zł boli trochę, co nie? Jest to warte spróbowania, no ale z drugiej strony takie Pringlesy w Żabce, już chyba powyżej 10 zł, to 9,99, więc myślę, że serio się opłaca. Daję piąteczkę, kupiłbym z całym szacunkiem, chciałem powiedzieć, z całym sercem drugi raz i z całym sercem polecam. A więc jest to koniec tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo serio to Was nic nie kosztuje, a mi bardzo by pomogło. Więc jeśli chcecie kolejną część z testów słodyczy z jakiegoś sklepu, z Half Price'a, TK Maxa znowu, cokolwiek, no bo wiadomo, w jednym odcinku tych wszystkich słodyczy nie stestujemy. Dajcie znać, trzymajcie się, miłego dnia, wieczoru, nocy. Pozdrówcie rodzinki, pa pa.